Kto może uwielbiać? To pytanie sprowokowało mnie do tego, by sięgnąć pamięcią do filmu Braveheart, Waleczne Serce. Tam główny bohater, który walczy o niepodległość Szkocji, przeciwstawia się królowi Anglii, Edwardowi Pierwszemu. Tym bohaterem jest William Wallace, to jest postać historyczna, w którą wcielił się Gibson. I on został pojmany, do lochów wsadzony i schodzi do tych lochów księżniczka, która się zakochała w nim i próbuje go nakłonić, żeby prosił o litość. A kiedy on mówi, że musi wytrwać, bo walczy o wolność dla Szkocji, ona mówi do niego, ty umrzesz. I wówczas on mówi, każdy umrze, za to nie każdy wie, jak żyć. Z modlitwą uwielbienia jest tak, że każdy może uwielbiać, za to nie każdy wie, jak to robić. Dlatego, że to jest modlitwa szczytu. Jest to modlitwa, do której dorastamy, dojrzewamy. Jeżeli, jeżeli będziemy w jakiejś formie uwielbiać Boga w niebie, to właśnie modlitwą uwielbienia. Będziemy trwali przed Nim poprzez uwielbienie. Chcemy uczyć się tutaj, na tej drodze mistagogii, katechumenatu też, tej modlitwy. Dlatego każdy, kto staje się uczniem, kto chce być uczniem, może wejść w tą formę modlitwy i może uwielbiać Boga. Jeszcze ten, który odkrywa swoje serce przed Bogiem i przed samym sobą. Jest zdolny doświadczyć Pana Boga, w którym tym sercu się znajduje. Jesteśmy świątynią Ducha Świętego. Dlatego ten, który wnika w siebie, też jest zdolny do tego, by nauczyć się tej modlitwy uwielbienia. Zatem kto może uwielbiać Boga? Ten, który chce być uczniem, który chce się uczyć modlitwy, nie przez jakąś wiedzę, ale przez doświadczenie i który ma otwarte serce na Boga.